Męczy cię zgaga? Sięgnij po sodę oczyszczoną. Zgaga? Zwalcz ją sodą oczyszczoną. Soda oczyszczona, węglowodan sodu, to związek mineralny, który wykazuje właściwości łagodzące nadmiar kwasowości w żołądku wywołany niezdrową dietą oraz brakiem kontroli nad spożywanymi pokarmami, zwłaszcza tymi bogatymi w sód i szkodliwe tłuszcze zwierzęce. Związek ten ma również silne właściwości alkalizujące oraz neutralizujące nadmiar substancji chemicznych w drogach układu pokarmowego. Stąd też soda oczyszczona jest jednym z najbardziej cenionych naturalnych produktów, które znakomicie pomagają odkwasić organizm. Należy pamiętać, że działanie sody oczyszczonej jest chwilowe i nie można zgromadzić jej zapasów na kolejne dni. Warto więc kontrolować spożycie tego produktu, ponieważ soda oczyszczona w nadmiarze sprawia, że zgaga zamiast zniknąć, przybiera na sile. Kiedy należy unikać spożywania sody oczyszczonej? Istnieje szereg przeciwwskazań, przy których nie zaleca się spożywania sody oczyszczonej, gdy dokucza zgaga. Należą do nich m.in. nadciśnienie tętnicze krwi, retencja płynów w tkankach organizmu czy zaburzenia pracy nerek. Generalnie zaleca się, by kurację na bazie sody oczyszczonej przeprowadzać pod nadzorem lekarza oraz stosując się do ogólnie przyjętych zasad. W trakcie leczenia zgagi za pomocą sody oczyszczonej należy stosować lekką, zdrową dietę, z której całkowicie należy wyeliminować produkty podrażniające błonę śluzową żołądka. Należą do nich napoje gazowane. Tłuste i mocno przyprawione potrawy. Słone sosy. Alkohol. Kofeina. Soda oczyszczona domowym remedium na zgagę. Przepisy. Kiedy dokucza ci zgaga, koniecznie sięgnij po sodę oczyszczoną. Można ją nabyć niemalże w każdym supermarkecie w postaci białego proszku lub w sklepach ze zdrową żywnością w formie tabletek. Ten naturalny produkt znakomicie łagodzi objawy związane z nadkwaśnością żołądka, popularnie zwaną zgagą. Soda oczyszczona jest lekarstwem i należy pamiętać, że w przypadku stosowania jakiegokolwiek medykamentu trzeba stosować się do zleceń jego spożywania. Zwykle nie powinno się przekraczać jednej tabletki, ewentualnie dwóch przy bardzo silnym uczuciu pieczenia przełyku, rozpuszczonej w szklance wody, 200 ml. Roztwór sody oczyszczonej należy przyjmować godzinę po posiłku lub w momencie pierwszych objawów zgagi. Nie należy stosować roztworu sody oczyszczonej na żołądek nadmiernie wypełniony jedzeniem lub płynami. W przypadku, gdy objawy nie znikają po zastosowaniu sody oczyszczonej i zgaga utrzymuje się przez okres przekraczający 14 dni, należy niezwłocznie przerwać domową kurację i udać się do lekarza. Roztwór sody oczyszczonej z wodą.
Składniki: 1 łyżeczka sody oczyszczonej, 5 g. 1 szklanka wody, 200 ml. Sposób przygotowania. Rozpuść łyżeczkę sody oczyszczonej w szklance wody. Poczekaj, aż proszek dokładnie połączy się z wodą. Wypij natychmiast po przygotowaniu. Przyjmuj roztwór maksymalnie 2 razy dziennie, godzinę lub dwie po posiłku. Nie należy stosować roztworu sody oczyszczonej na żołądek nadmiernie wypełniony jedzeniem lub płynami ani przez długi okres czasu. Maksymalny okres przeprowadzania kuracji na bazie sody oczyszczonej nie powinien przekraczać 2 tygodni, chyba że jest ona zaleceniem lekarza. Roztwór sody oczyszczonej z wodą i octem jabłkowym. Składniki: 1 szklanka wody, 200 ml. 1/4 łyżeczki sody oczyszczonej, 1,2 g. 2 łyżki stołowe octu jabłkowego, 20 ml. Sposób przygotowania. Do szklanki wody dodaj sodę oczyszczoną i 2 łyżki stołowe octu jabłkowego. Całość dokładnie wymieszaj, tak by soda całkowicie się rozpuściła. Pij remedium 3 razy dziennie na 3 godziny przed posiłkami. Uwaga! Zaleca się picie roztworu sody oczyszczonej z octem jabłkowym przez słomkę w celu uniknięcia uszkodzenia szkliwa zębów. Soda oczyszczona z miodem. Składniki: 1 szklanka wody, 200 ml. 1 łyżeczka sody oczyszczonej, 5 g. 1 łyżeczka miodu, 7,5 g. Sposób przygotowania. W szklance letniej wody rozpuść sodę oczyszczoną i miód. Dokładnie wymieszaj, aby wszystkie składniki dobrze się ze sobą połączyły. Spożywaj remedium zawsze, gdy odczujesz pierwsze symptomy zgagi. Soda oczyszczona w połączeniu z cytryną. Składniki: 1 łyżeczka sody oczyszczonej, 5 g. 1/2 łyżeczki świeżo wyciśniętego soku z cytryny, 2 ml. 1 szklanka wody, 200 ml. Sposób przygotowania. Wymieszaj wszystkie składniki tak, by dobrze się ze sobą połączyły. Pij roztwór zawsze, gdy poczujesz pieczenie w przełyku. Zalecenia. Chociaż soda oczyszczona jest skutecznym naturalnym remedium na nadkwasotę żołądka, pamiętajmy, że nie należy jej nadużywać, ponieważ może ona wywołać w naszym organizmie niepożądane skutki uboczne. Jeśli przez kilka dni z rzędu zgaga nie znika, przerwij kurację i pójdź do lekarza.